Bardzo przyjemny sobotni poranek. Ja wczoraj świętowałam urodziny mojej siostry i w sumie większość dnia mi to zaobserwować. Kurde, nie mogę się wysłowić. W końcu wczoraj wyszłam do ludzi, byliśmy w Gdańsku na stoczni, przyszłam, jadłam pyszny ramen. Pierwszy raz w życiu miałam styczność z ramenem, I'm in love. A dzisiaj jest sobota, poranek, dodałam już to, co miałam dodać, więc praktycznie już dzisiaj nic nie muszę robić, zawsze coś się znajdzie. W tym zawodzie zawsze jest tak, że coś zawsze możesz nagrać, coś zawsze możesz zmontować jakieś zaległe materiały, coś podpisywać na wiadomości, więc ogólnie praca jest zawsze. Ale nie mam nic mega istotnego, co bym musiała dzisiaj robić, więc jeżeli po prostu będę miała na to przestrzeń, to tutaj popracuję, ale zaczynamy tą sobotę od zakupów. Ręczniki papierowe, to zostawiamy, to chowamy. Gdyby jeszcze było mało wrażeń, to otworzył mi się serek wiejski w koszyku. To jest ten winowajca? Chyba tak. A ja do teraz nie widzę, gdzie on się otworzył i miałam wszystko brudne, cała kasa samoobsługowa była brudna. Bardzo dobrze. Kupowałam akurat ściereczki do mycia mebli i miałam po prostu czym to przetrzeć, bo normalnie bym musiała prosić o pomoc, bo cała kasa była w serku wiejskim. Herbatka 5 ziół relaks, ułatwia zasypianie, wspomaga relaks i dobre samopoczucie. Ogóreczki, mrożone mango w końcu. Kupiłam w ogóle takie bajgle, bo miałam ochotę na bajgla. Jestem ich ciekawa, bo to taka paczkowana, w ogóle nie za bardzo lubię pieczywo i nie ufam. A jak takie paczkowane, to tym bardziej, ale okej. Wafle kukurydziane, mięsko z Doliny Noteci kupuję, jak już faktycznie kupuję w supermarketach. Tego jeszcze nie miałam, ten taki całkiem teraz popularny chyba serek ze skyrem, 20 gram białka w opakowaniu. Myślę, że to może być dobre. Zaraz sobie przetestujemy z waflami. Cebula, boróweczki, mnóstwo papryki. Ja jestem jakimś ostatnio wyłapywaczem promocji, jeżeli chodzi o paprykę, a jak papryka jest na promocji, to po prostu kupuję. Kolejne rzodkiewki. Kupiłam szczypiorek, pietruszkę i koperek, więc mam nadzieję, że mi się to nie zmarnuje. Mini pieczarki. Sriracha czasami używam. Dwa musy proteinowe, jak mam ochotę na coś słodkiego, szczególnie jak jest weekend. Tutaj mamy banan toffee, pistacja. Pronto do mebli. Ucieszyłam się, że sobie przypomniałam, że to istnieje, bo ja lubię takie psikacze. Te ściereczki mnie trochę wkurzają, a te psikacze są super, więc dobrze, bo zapomniałam o ich istnieniu.
Aha, miałam to odłożyć. <laughs> Więc no dobra. Ser mozzarella w wiórkach, lubię sobie coś czasami wysypać. Mrożonka warzywek, cytrynki, dwa pomidory. Powiedziałam, że kupię ziemniaczki, to są takie młode, to chyba może trochę długo stać, co? Ja jeżeli chodzi o kulturę ziemniaków, w ogóle nie posiadam. U mnie w domu też się bardzo rzadko kiedy jadło ziemniaki, chyba po prostu z lenistwa. <laughs> Ej, mega ładnie to wygląda. Uwaga. Oficjalnie mogę Wam przysiąc, że ja już teraz ten serek będę dodawała do wszystkiego. On jest cudowny. O mój Boże. Ja uwielbiam te serki, ale jeszcze ten ze skyrem, on jest przecudowny. Nie wyobrażam sobie, jak potwornie w tym momencie zgłodniałam, a obiecałam sobie, że posprzątam w lodówce, więc zanim to wszystko poukładam, to chcę posprzątać. A mam taką już ochotę na tego bajgla z tym ogórkiem, pomidorem, koperkiem, pietruszką i jeszcze tym serkiem. Dobra, powkładam tylko najważniejsze rzeczy, ulokuję i najpierw zjemy, a potem posprzątamy. Chociaż coś czuję, że jak już zjem, to nie będzie mi się chciało sprzątać. Tak się prezentuje moje śniadanko. Trochę długo mi to zajęło, bo haszor i harmider tu mam. 20 minut robiłam bajgla z jajkiem. No nie pytajcie. To jeszcze przygram. Idę na kanapę dzisiaj wyjątkowo weekendowo. Ostatnio kupiłam w Biedronce czerwone goździki, które totalnie mam wrażenie, że po prostu mi tutaj nie pasowały i jakoś strasznie mi się nie podobały tutaj finalnie w domu. Nie wiem dlaczego, bo ja goździki bardzo lubię, ale one po prostu coś było z nimi dziwnego, jakiś dziwny vibe miały. I don't know, ale nie chciałam ich wyrzucać, czekałam, aż one się skończą swój żywot. Słuchajcie, te goździki stały chyba z 2 tygodnie. Przysięgam. A teraz mamy nowe kwiatki, lilie białe, co prawda są jeszcze nie otwarte. Ej, co to znaczy? Zakaz wąchania? Co to ma być? Że nie pachną? Czy co to za znak? Właśnie lilie pachną mega, o co chodzi? No ja w ogóle dążę do tego, żeby zawsze mieć ładne bukiety kwiatów w domu i zastanawiam się, czy nie zacząć kupować po prostu w kwieciarniach. Takich pięknych, jakichś świeżych bukietów. Nie wiem, czy to jest lepsze, czy gorsze. Ale teraz jak weszłam rano do sklepu i zobaczyłam, to zawsze, kurde, mam ochotę kupić jakieś kwiatki. Ja zawsze skubię te liście, bo one mnie wkurzają. I dosyć mocno będziemy musieli je przyciąć, no bo ja nie mam wazonu takiego. Muszę serio jechać Kika, Pepco, Iska, kupić większy wazon, bo na razie mam tylko taki. On jest fajny, ale jest malutki. Przecinamy nożem pod wodą kąt 45 stopni.
I co ważne, bardzo dobrze muszę umyć wazon, bo tutaj jakieś bakterie czy coś, to się wszystko zbiera i wpływa na żywotliwość kwiatków. Nie wygląda to na razie jakoś za dobrze, ale na razie takie po prostu zostawię. Będę musiała je na pewno przyciąć. I mam nadzieję, że się szybko otworzą, bo takie zielone po prostu krzaczory to nie do końca not my vibe. W sensie lubię zielone krzaczki, ale nie na stole. Na stole musi być ładny, pełno, pełno kwiatuszków. No ale dobra, zobaczymy. Kupiłam jeszcze kilka rzeczy, oczywiście będąc w Biedronce. Po pierwsze, serek śmietankowy, ale już nie mogłam znaleźć tego, który kupowałam ostatnio i Wam pokazywałam. Kupiłam zwykły serek śmietankowy, bo mam fazę na te bajgle, kurczę. No, mam na nie fazę, bardzo mi smakują i one są dla mnie spoko, bo one są bardziej przetworzone, co ogólnie zdrowotnie nie za dobrze, ale nie muszę od razu ich zjadać, jakby ja zamykam to i po prostu one sobie stoją, nie zczerstwieją, mi się nie zepsują. Woda kokosowa do matchy oczywiście. Powinnam kupować te duże, ale nie ma w Biedronce tych dużych i ja strasznie przepłacam, kupując te. Muszę pojechać do Lidla, bo w Lidlu, z tego co pamiętam, to są. Pomidorek do bajglika. Dobra, już widzę, że do mnie przychodzi pełno SMS-ów, wiadomości, wszystkiego, faktur i o mój Boże. Jak to poniedziałek, robię kawę, siadamy do pracy. Tak sobie, moi drodzy, siedzę, montuję odcinek. Kawusię mam już dopitą i totalnie nie mogę się skupić do pracy. Mam jakiś nadmiar energii. Słuchajcie, ja dzisiaj na tym spacerze rano zrobiłam 4600 kroków. To jest połowa tego, co powinnam zrobić przez cały dzień. Co więcej, ja wczoraj miałam tyle kroków przez cały dzień zrobione, a dzisiaj zrobiłam je od tak z rana. Jestem w szoku. Mam taką idealną trasę, która jest moim zdaniem w mojej głowie ona jest mega krótka, a się okazuje, że naprawdę tam dosyć sporo tych kroków robię, więc fajnie. Słuchajcie, stwierdziłam, że pójdę na siłownię. Nie wiem skąd ten przypływ mocy. Jestem 2 dni przed okresem, więc ogólnie dziwne. Ale jest 10:00, chcę po prostu szybko odhaczyć ten trening, żeby potem już mieć luz na głowie, ale że to są dzisiaj nogi, dzień nóg, no to robię sobie śniadanie i to będą głównie węglowodany, bo chcę już teraz zaraz iść. Więc szybkie węgle jakieś. Fajnie w sumie się składa, bo rzadko kiedy jem takie czysto węglowodanowe śniadanie. A teraz to zrobimy. Zjem sobie bajgla z karmelizowanym bananem, który właśnie mi się smaży. Look at this! I słuchajcie, mam ochotę zrobić sobie masło o smaku matchy. W sensie nie zmieszam masła, ale ten serek zmieszam z matchą. Mam nadzieję, że to może dobrze smakować. Mam nadzieję, mam wrażenie, że to będzie dobre. Ale pięknie pachnie ten banan.
Look at this, wyszło całkiem spoko. Miałam jeszcze boróweczki, miętka. No uwaga, sprawdźmy to. Nie wiem, czy zjem dwie, bo szczerze mówiąc z rana u mnie ciężko jest z jedzeniem, w sensie nie chce mi się jeść. Więc zacznijmy od góry. Uwaga. Trochę brakuje mi tej słodkiego posmaku, bo jest to bez słodzika, bo nie mam słodzika, nie chcę cukrem jeszcze tego sypać, bo to już przesada dla mnie będzie. Dobre, ale przydałby się słodzik do tej maczy, no bo w sumie ten ser, jak się tak go jest słony, ta macza jest gorzka i to już takie połączenie, wiecie. Daję okejkę. Wychodzimy. Mega dobrze się czuję dzisiaj w tym secie. Zawsze się czuję dobrze, ale dziś jakoś tak wyjątkowo ten czarny mi siedzi. Mam blisko na tą siłownię, ale to nie znaczy, że nie otworzymy dachu. Oh. We wcześniejszym aucie miałam dach elektryczny i szczerze mówiąc wolę o wiele ten ręczny. Ja po prostu tutaj odpinam dwie takie klamry i podnoszę sobie ten dach dosłownie, a tam jednak trzeba było czekać, trochę z tym roboty było, a tutaj to jest sekunda tak naprawdę, więc ogólnie super.
No one makes me feel the way you do. No one makes me feel the way. No one makes me feel the way. No one makes me feel the way. 'Cause no one makes me feel the way you do. No one makes me feel the way. No one makes me feel the way. No one.
Słuchajcie, nawet sobie nie zdacie sprawy, jaki mam cudowny humor po tym treningu. Było przecudownie. Wracam do domu i jest tak ciepło, ja się tak zgrzałam, że mam ochotę mega i co sobie zrobimy na takiego potreningowego szejka. Mango mrożone mam, właśnie mango, odżywka białkowa i będzie cacy. Szybki prysznic i będę jak nowonarodzona i usiądę do pracy. Uwielbiam po prostu to, że mam mnóstwo pomysłów, co zrobię, co zjem i w ogóle wszystko mówię wam to już, a potem jednak tego nie robię. Tak jest bardzo często, słuchajcie. No ale co, to wynika z wolności. Zmieniam zdanie, no to zmieniam zdanie. Jednak sobie podgrzeję obiad, który robiłam w sobotę, a jest poniedziałek, więc powinnam go już zjeść. Nie wiem, czy nie jest trochę tego za mało. Zjem i zobaczę, czy nie będę głodna. Mam tutaj makaron z serem mozzarella i mięskiem. Dorzuciłam sobie świeżą paprykę. A padło na to, a nie na szejka, bo wzięłam prysznic, dodawałam tutaj kilka rzeczy i zrobiło mi się zimno, więc tak jak w aucie było mi gorąco, tak teraz miałam ochotę na coś ciepłego. Zajadamy. O, jest tak dobrze.
A kiedy się tutaj wprowadziłam, cały czas mam potrzebę spędzania tu wieczorów albo chociaż właśnie momentów, w którym jest takie piękne słońce w tym mieszkaniu i siedziałam tutaj całe popołudnie i nie było praktycznie w ogóle słońca i teraz oczywiście jak wychodzę, to nagle wyszło słońce. Nie mam po prostu pytań. A gdzie wychodzę? Na siłownię po raz drugi, ponieważ mam czas i mam chęci. Oczywiście nie idę na drugi trening, idę na rozciąganie, bo co poniedziałek z moją siostrą staramy się chodzić. Na razie to nie wychodzi to nam jakoś najbardziej systematycznie, ale jak widać na załączonym właśnie obrazie, coraz lepiej. Tydzień temu też byłyśmy. Ten trening z rana sprawił, że po prostu trochę się zmieniła moja rutyna i tak jak zazwyczaj popołudnie spędzam na siłowni albo nawet wieczory, to teraz właśnie miałam dużo wolnego czasu i nudziło mi się troszkę. W sensie zawsze coś do robienia, ale pierwszy raz od dawna poczułam jakiś taki... Poczułam większą ilość wolnego czasu i delikatną nudę. I mnie to naprawdę zafascynowało. Oczywiście nie lubię tak, ale z drugiej strony dobrze czasami się ponudzić. You know what I mean. Ubieram sobie leginsy z Allure, bluzę Karpatka, leginsy też. Czekajcie, jeszcze co ja chciałam. No i też fun fact, byłam dzisiaj na siłowni bez słuchawek, dacie wiarę? Dobra, biorę torbę, ale no zobaczcie, jak tu jest teraz pięknie. No teraz to ja bym tutaj siedziała i nie wychodziła, no ale nagle, nagle słońcu się zachciało świecić. Wchodzimy, nie wiem, gdzie mam klucze. Oh no. Mam w ogóle 10 minut, rozumiecie to? Zobaczymy, ile tam dojadę. Zawsze się zaczynają trochę później te zajęcia, ale we will see. W ogóle słuchajcie, aż sobie tutaj przysiupnę, bo muszę się Wam czymś pochwalić. Osiągnęłam naprawdę bardzo duży sukces w dziedzinie, w której nawet nie do końca wiedziałam, że tego sukcesu potrzebuję, mianowicie perfum. W końcu po moich 21 lat, prawie 22 latach życia, wiem, czego tak naprawdę oczekuję od perfum i jakie nuty zapachowe są moimi nutami. A to wszystko dzięki temu, że podjęłam się współpracy z paryskimi perfumami. Paryskie Perfumy to jest sklep, który oferuje naprawdę mnóstwo, mnóstwo różnych perfum, które są inspirowane znanymi, popularnymi zapachami. Nie wiem jak wy, ale ja o paryskich perfumach już nieraz słyszałam, bo kilka osób z mojego otoczenia faktycznie ich używało i pamiętam, że dostawałam polecenia, ale nigdy jakoś za to poważnie nie zabrałam, żeby faktycznie wejść i je zamówić i szczerze mówiąc naprawdę żałuję, ponieważ naprawdę zadowolona intensywnością zapachu i powiem Wam, że jak przyszły do mnie te perfumy, to dałam sobie naprawdę dosyć spory czas na testy. Wiedziałam, że jeżeli faktycznie dostanę kilka komplementów odnośnie tego, że pięknie pachnę, to one w takim razie działają. No i zgadnijcie co. Dostałam komplement na siłowni, na spotkaniu, w aucie, no naprawdę było tego sporo. Mnie niesamowicie ucieszyło, bo akurat jeżeli chodzi o komplementy względem zapachu, to rzadko kiedy je dostawałam, więc naprawdę jestem zadowolona. I teraz pokrótce wyłonię Wam mojego faworyta, który naprawdę był bardzo nieoczywisty i okazało się, że Nuty zapachowe, które lubię, też są nieoczywiste dla mnie. Na początku stwierdziłam, że zamówię perfumy, które znam i które posiadam, żeby sprawdzić, czy faktycznie to ich inspiracja i czy te nuty zapachowe są podobne. I mam tutaj numer 242 inspirowanym zapachem Sì od Armaniego. Jeżeli chodzi o typ zapachu, to jest typ słodki i owocowy. Mamy tutaj nuty liścia czarnej porzeczki, frezji, róży. Naprawdę ciężko jest mi znaleźć jakąś konkretną różnicę zapachową, tak samo jak w numerze 416 inspirowanym zapachem Idol od Lancome. I również <laughs> ciężko jest mi znaleźć jakąś konkretną różnicę. Tutaj mamy jaśmin, różę, bergamotkę, gruszkę, wanilię, więc jest to po raz kolejny słodki zapach, ale o wiele bardziej świeższy. Ach, on jest cudowny. I co też jest świetne, to to, że mamy naprawdę dużo różnych pojemności. To jest 30 ml, które jest naprawdę bardzo opłacalne cenowo, więc możecie sobie zamówić, śmiało wypróbować i jakiekolwiek perfumy chcecie. Tak jak ja, odnaleźć swój ulubiony zapach i swój konkretny typ perfum. No i tutaj mamy numer 536. Jest to inspiracja Good Girl Velvet Fatale. <laughs> Przepadłam. Nie jest to mój faworyt, ale jest właśnie bardzo podobny, bo też mamy tutaj głównie nuty właśnie słodkości. Jest to bardziej wieczorowy, mocniejszy zapach. 432, inspiracja Black Opium Floral. I tak jak Lancome Idol, jest to zapach kwiatowy i kwiatowy również uwielbiam, ale przede wszystkim musi być słodki. Znowu bardziej wieczorowy, co mi w zupełności odpowiada i jest troszeczkę cięższy ten zapach. Ale przejdźmy do ostatniego perfum, który jest totalnie moim faworytem i najlepsze jest to, że to jest zapach, który przetestowałam jako pierwszy i na początku mówię, Boże, co to jest za zapach? Totalnie mi nie smakował, totalnie jego nie czułam, ale po czasie naprawdę się w nim zakochałam. Jest to numer 548, inspirowany Cloud Ariany Grande. Bardzo słodki, cięższy, wieczorowy zapach i jak widzicie, używam go na co dzień and I love it. No i jest to zapach, który zyskał najwięcej komplementów, ale myślę, że ze względu na to, że po prostu najczęściej w nim gdzieś wychodzę i w nim jestem. Z moim kodem MARCIA25 macie zniżkę, więc naprawdę zachęcam Was, żebyście sobie przetestowali. A jeżeli chcecie sobie, tak jak ja, zamówić trochę więcej zapachów, żeby się przekonać, które są Waszymi faworytami, to aktualnie trwa Paris Day, który daje super rabaty i promocje przy większych zamówieniach, a rabaty dochodzą nawet do minus 80%, więc myślę, że to jest świetna okazja wszystkim, którzy komplementują teraz mój zapach, właśnie to mówię, więc Wam również to mówię. Dajcie znać, czy moje nuty zapachowe są relatywne do Waszych. Szykuję się, słuchajcie, na trening. Dzisiaj zabieram Was na trening na świeżym powietrzu. Długo nie było przez tą pogodę, ale muszę iść, bo tam wtedy robię wszystko kalistenicznie. Ostatnio mieszam dosyć mocno kalistenikę z ciężarami. Jest to fajne rozwiązanie, ale mimo wszystko opuściłam się w pompkach i w podciągnięciach, więc let's go! Robię sobie właśnie przedtreningowego shake'a, powiedzmy, ale najpierw muszę Wam pokazać, jak pięknie to mieszkanie wygląda. Tak mi się, słuchajcie, tu podoba i ten obraz, i ten dywan, który na początku w ogóle mnie nie przekonywał, ja go rozłożyłam i byłam załamana, ale uważam, że pasuje. Kwestia jeszcze po prostu stolika.
Tą półkę pod telewizorem jeszcze zdzierżę, ale ten stolik po prostu mi się tak nie podoba, muszę go kupić w końcu. Tutaj mam rzeczy, ale te poduszki robią robotę. Tutaj ten fotel, jestem z niego mega, mega zadowolona. Ja też go kupiłam w Jysku na jakiejś mega dużej promocji za niecałe dwie stówki. Ta poduszka jest świetna. Tutaj w ogóle mam lilie, które czekam, aż się otworzą. Te wisienki cudowne, które odbijają światło. Patrzcie, jak to pięknie wygląda na ścianie, jak one sobie tak o... <laughs> Mega cute to jest, mega fajne. A ten dywan, też Wam nie mówiłam, ale on też jest z Temu. Stwierdziłam, dobra, spróbujemy. On kosztował bardzo małe pieniądze, bo około 150 zł, nawet chyba mniej. I nie jest jakiś ogromny, nie jest też najlepszej jakości, ale jest super. A żeby dostać taki dywan gdzieś indziej, chyba bym musiała po prostu na zamówienie jakoś indywidualnie zamawiać. Teraz bym to zrobiła, ale wtedy jak kupowałam ten, to nie chciałam się na to decydować, bo nie wiedziałam do końca, jaki tutaj na 100% chcę mieć wystrój. No i właśnie jak przyszedł ten dywan, a on przyszedł dosłownie dopiero tydzień temu, więc długo na niego czekałam, to byłam pewna, że go nie rozłożę, że już nie chcę takiego stylu, że mi się to nie podoba, a jednak jest super moim zdaniem. Top mam ze Strong Point. Bardzo lubię, dlatego że po prostu mają odkryte plecy. Skarpatki jeszcze nie mam takich topów, które by miały aż tak odkryte plecy. A jak idę na trening na drążkach, to lubię. No i mam bardzo fajne, już Wam pokazywałam, spodenki z Karpatki. Mają takie dwie warstwy, więc mega fajnie. Zobaczymy, jak się mi będzie w nich trenować. Mango, szpinak mrożony, żeby było na zimno. Jestem spóźniona godzinę, bo zachciało mi się nagle nagrywać, oczywiście, jak muszę wychodzić z domu. Hopsa, kubeczek. Proszę bardzo, voila. Klucze. Zaraz ubieramy przeciwsłoneczne. We are going out. Oczywiście wczoraj cały dzień w domu siedziałam po południu, bo wczoraj byliśmy na tym treningu rano nóg i nie było słońca. Teraz znowu jak wychodzę, to jest po prostu pięknie słonecznie, aż nie chce mi się stąd wychodzić, no ale bez przesady, nie mogę być teraz niewolnikiem słonecznych, dobra, słonecznych promieni. Let's go!
No one makes me feel the way. No one makes me feel the way. No one makes me feel the way you do.
Jak nie idę na spacer z rana, a ostatnio przez tą pogodę czasami się zdarza, że nie idę, to lubię sobie właśnie z rana posprzątać, żeby jakikolwiek ruch chociaż był. Ale powiem Wam, że pada całą noc, dosłownie całą noc, aż do teraz, a jest i tak, tak duszno i gorąco, że to jest szok. Kurczę, mam mega ochotę posiedzieć na balkonie, no ale nie posiedzę, bo pada, ale też bym się przeszła na spacer. Jak przestanie, to od razu pójdziemy. Dzisiaj dzień nagrywkowy, więc lecę zaraz szybko myć włosy. Mam odżywkę na skórze głowy i na długości włosów proteinową. I słuchajcie, kupiłam te lilie, ja to kupowałam już w tym vlogu z wami. One nadal nie chcą się otworzyć, a mają już myślę, że 3 dni, to było chyba w poniedziałek. 4 w takim razie. I one, słuchajcie, ani rusz. I wczoraj już wpisywałam, co tutaj by zrobić. Niby potrzebują czasu więcej. Nawet nie chcą się delikatnie otworzyć. A już tak na nie czekam. Dobra, idziemy myć włosy. Nie lubię tego robić. Moja top 1 nielubiana czynność. Ale doceniam, że mam włosy i że mogę je umyć. Że mam bieżącą wodę i szampon i wszystko. Ale nie chce mi się. Dobra, let's go. Moment robienia sobie pierwszej kawy jest wręcz rozczulający dla mnie. Uwielbiam to. Właśnie mi się woda zaczęła gotować. Muszę umyć kubek. W ogóle muszę kupić sobie jakiś nowy kubek, bo ja mam ten jeden, który lubię. Jest spoko, ale mam ochotę na jakiś taki bardziej fikuśny, właśnie przeznaczony może bardziej specjalnie do tej porannej kawy. Na przykład nie mam też szklanek większych, w ogóle nie posiadam szklanek. Jedyna szklanka, którą posiadam, to jest ta do umycia w ogóle. I ona jest dosyć mała. Ja lubię w ogóle, jak ja już mam coś pić, to ja muszę mieć to na długo, więc ja lubię i dużą kawę, i dużą maczę, i dużą herbatę, więc muszę się zaopatrzyć w kubki. O, i kawę, bo właśnie mam koniec. W ogóle cały czas chodzi mi po głowie ten ekspres do kawy. Muszę się przymierzyć do zakupu. Chociaż jest tyle rzeczy, które chcę kupić. O Jezu, to było chyba wystarczająco dużo. Jest tyle rzeczy, które chcę kupić. Chcę kupić myjkę parową, taką elektryczną szczoteczkę do mycia, odkurzacz bezprzewodowy z opcją myjącą. Jest tego dużo. Dobrze, że za miesiąc mam urodziny. W ogóle szczerze powiem Wam, że tak się zdziwiłam, jak sobie uzmysłowiłam, że już jest... O, i czajnik, bo też się przyda na indukcję, bo ja cały czas w tym garnku robię wodę. Tak się zdziwiłam, jak sobie uświadomiłam, że jest czerwiec i ja dosłownie za miesiąc mam tę urodzinę. To będzie mój 22 rok cudownego życia, więc fajnie.
No i się po prostu zdziwiłam się, no. Jakoś tak nawet nie ogarnęłam, że to już. Trochę muszę zapanować nad lodówką, bo wystarczyło, że wczoraj tu nie zaglądałam i już boję się, że coś mi się zaraz zepsuje, bo spleśnieje, mam dużo serków wiejskich, a ostatnio jakoś tak mega mało na biały jem i boję się, że zaraz mi się zepsują. Do 8, do 7, o Jezus, do 2 czerwca. Ej, kiedyś u mnie w domu rodzinnym serki wiejskie potrafiły stać tydzień, a tutaj, kiedy ja to kupowałam? To jest niemożliwe. Albo mi tak czas leci, albo te z Biedronki autentycznie mają krótszą datę, muszę na to patrzeć. A wydaje mi się, że zwracam to uwagę w sklepie, żeby kupować te, które mają najdłuższą datę. No nie wiem. Włoski już mi się suszą, że tak powiem. Chciałabym bardzo, ale to bardzo usiąść na balkon, ale no niestety kapie cały czas. Muszę sobie kupić chyba jakiś parasol. Więc książka, Boże, uwielbiam tą książkę, tak mi się podoba. Nie przeczytałam całej, jestem tutaj. Uważam, że coś cudownego. Trochę zahacza o te tematy, które już czytałam nieraz, bo te wszystkie książki gdzieś tam oscylują wokół tego samego, czyli nastawienia naszych myśli, tego, na co zwracamy uwagę, przyciągania różnych rzeczy, ale tak czy siak, ta podchodzi do tego w trochę inny sposób, mianowicie w sposób tego, jak siebie sami postrzegamy. I niby to jest banał, ja potrzebowałam akurat teraz to przeczytać. Naprawdę kupiłam ją już jakiś czas temu, myślę, że z pół roku, jak nie więcej, już ją posiadam, a teraz już tak, a teraz porządniej się za nią zabrałam i zawsze uważam, że jeżeli zwlekają książki albo ja ich nie czytam, to tylko wyłącznie dlatego, że przyjdzie moment, w którym naprawdę będę je potrzebowała. No, więc jeszcze kilka stron przeczytam, a potem siadam do pisania scenariuszy na dzisiejsze nagrywki, bo mam dzisiaj dużo rolek do nagrania. Mam dzisiaj bardzo sprecyzowaną wizję mojego śniadania. Mam ochotę na takiego proteinowego bowla. Mam tutaj zblendowany serek wiejski. Słuchajcie, zblendowany serek wiejski to jest absolutnie po prostu ostatnio coś, co ja uwielbiam i ubóstwiam. Jakoś mam wrażenie, że po prostu smak jest totalnie lepszy. Nie chciało mi się tego blendować, ale stwierdziłam, że dobra. To jest sekunda. W sensie blendować może mi się chciało, gorzej, że muszę to pomywać.
Ważny gwóźdź dzisiejszego programu. Ciecierzyca, ale tu mam słabo światło okropne, wybaczcie mi. A mam taką <laughs> ochotę na ciecierzycę dzisiaj. Potem chyba zrobimy z niej jakiś deser. Dobra, wygląda to jakoś tak pusto, więc jeszcze sobie dokroję ogóraska.
Skórą, a po drugie.
Mega szybko zrobione śniadanko i proszę bardzo. To już taka chyba trochę sałatka, I don't know.